Wstawianie podkładu muzycznego do prezentacji. Aby wstawić plik muzyczny do prezentacji w PowerPoincie, należy kliknąć w kartę Wstawianie. Następnie kolejną czynnością, którą należy wykonać, to znaleźć przycisk o nazwie Dźwięk, który znajduje się na końcu wstążki. Wskazujemy kursorem myszy przycisk o nazwie Dźwięk i naciskamy raz lewy przycisk myszy, aby wybrać tą opcję. Pojawi się lista, na której należy wskazać polecenie dźwięk z pliku. Wskazujemy i wybieramy tę opcję, naciskając raz lewy przycisk myszy. Pojawiło się okienko, w którym należy otworzyć lokalizację, w której znajduje się plik dźwiękowy. Ja tutaj kliknę w pozycję komputer, wskażę kursorem myszy ikonę dysku lokalnego C, nacisnę dwukrotnie lewy przycisk myszy, aby otworzyć zawartość tego dysku. Kolejną czynnością, jaką wykonam, to zaznaczenie folderu o nazwie muzyka. Wskazuję, naciskam raz lewy przycisk myszy. Następnie klikam w przycisk Wstaw. Folder muzyka na dysku C został otwarty. Znajdują się w nim trzy utwory muzyczne. Ja teraz zaznaczę jeden z nich. Wskazuję kursorem myszy wybrany utwór muzyczny i naciskam raz lewy przycisk myszy, aby go zaznaczyć. Kliknę teraz przycisk Wstaw, aby wstawić utwór muzyczny do prezentacji. Utwór muzyczny został wstawiony. Po wskazaniu kursorem myszy obiektu i naciśnięciu raz lewego przycisku myszy, obiekt dźwiękowy zostaje zaznaczony. W prawym górnym rogu pojawiają się nowe karty odnośnie narzędzi audio. Mamy kartę formatowanie oraz kartę odtwarzanie. Dzięki karcie formatowanie możemy zmienić wygląd wstawionego obiektu.
Obok mamy kartę odtwarzania, na której skupię teraz uwagę. Kliknę w kartę odtwarzanie. Ważną rzeczą, którą należy zrobić po wstawieniu pliku dźwiękowego, jest właśnie kliknięcie w tą kartę i tutaj mamy opcję początek. Należy kliknąć w strzałkę, jest to przycisk o nazwie uruchom i należy przestawić opcję na automatycznie. Zmiana tej opcji spowoduje, że dźwięk, podkład muzyczny zostanie automatycznie odtworzony podczas uruchomienia prezentacji. Na tej wstążce znajdziemy również narzędzie, które służy do przycinania podkładu dźwiękowego pliku muzycznego. Po kliknięciu, podobnie jak w przypadku pliku wideo, możemy wyciąć wybrany fragment utworu muzycznego. Pierwszy suwak jest to ustawienie, ustawianie punktu początkowego. Czerwony suwak służy do ustawiania punktu końcowego. Cały utwór ma długość dwóch minut pięćdziesięciu jeden sekund. Powiedzmy, że chcielibyśmy wyciąć tylko kawałek tego utworu muzycznego, aby użyć go w prezentacji. Ustawię punkt początkowy na przykład na pierwszej minucie. Wskazuję kursorem myszy zielony suwak. Naciskam, trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy i przeciągam do pierwszej minuty. Teraz chwycę za czerwony suwak, który służy do ustawiania punktu końcowego i przesunę go na przykład do drugiej minuty. No i tutaj mamy czas rozpoczęcia, czas zakończenia. Po kliknięciu przycisk OK utwór muzyczny zostanie przycięty, a w prezentacji zostanie zastosowany ten pokład muzyczny, który tutaj zostanie wycięty.